O, nie ma to jak w domu.
Hej, hej! Śpiąca królewna zaraz się zbudzi.
Gdzie, gdzie ja jestem?
Witaj na wyspie Króla Krabów, młodzieńcze!
Ło! Nigdy nie widziałem tej wyspy na mapach. Jak się tu dostałem?
Moje lojalne kraby cię przywiozły, bo widzisz... <clears throat> I raz, dwa, trzy. Hej! O, jestem krab nad krabami, mam berło oraz tron. Nie szczypiąc się, zasiadłem tu. I królewską mam władzę, mam gest, mam styl. O mnie jest ten song, bo ja tu rządzę tylko ja. I niech nie wątpi nikt, że chociaż chodzę bokiem, zaszedłem na sam szczyt. Jestem król krab. Król krab. Jestem król krab. Król krab. Chociaż mały, to największy z was wezmę w szczypce bez sabas. Jestem król krab. Król krab. Jestem król krab, a ja podwodny krabi pan. Parabam.
Ty jesteś królem?
Nie mylisz się, a my wiemy, że tyś jest pirat bohater Jake.
Jake? O, to? Ja go tylko udawałem w zabawie.
Weź nie gadaj. Moje kraby widziały cię na okręcie. Byłeś taki dziarski, bohaterski. A poza tym to masz szablę.
Ale ja nie jestem Jake.
Ta, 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 ta. I jesteś tym gościem, który pomoże nam rozwiązać problem z kapitanem Hakiem. Ten podstępny złodziej przyjeżdżał na Krabową Wyspę już bardzo wiele razy, wiesz o tym?
Bo chcę położyć swój hak na naszym skarbie, złotych szczypcach.
Jak mam powstrzymać Haka bez niczyjej pomocy?
Bez niczyjej pomocy? Daj spokój, masz nas.
Tak! Będziemy cię wspierać, koleś.
Jesteśmy twardzi jak skorupa.
Ale nie wiem, czy ja nadaję się do tego, żeby wam pomóc.
Żartujesz sobie, chłopie? Tyle o tobie słyszeliśmy, jesteś prawdziwym bohaterem.
Na stado makreli! Już niebawem złote szczypce będą moje! Przynieś zatrzymywacze szczypców!
Jasny glon! Hej, bohaterze, mów co robimy!
Um, a właściwie to nie wiem. Niech pomyślę. Um,
Eee, nie główkuj za długo. Nadchodzi hak! <laughs> Atakujemy, chłopcy!
Tak! Atakujcie mnie! Nigdy w życiu mnie nie dosięgniecie tymi małymi szczypczykami!
O, hak idzie prosto do złotych szczypiec! Potrzebujemy pomocy i to szybko, panie Jake. Jaki masz plan?
dobra, e, może spróbujmy naprowadzić Haka na kałużę błota, żeby w nią wpadł.
A ja wiem, gdzie znajdziemy taką kałużę.